Aplikację Five Fingers Play March można wykorzystać na dwa sposoby. Pierwszy typowo muzyczny, czyli improwizowanie akompaniamentu perkusyjnego do utworu. W tym celu włączamy podkład muzyczny. Spośród brzmień pięciu instrumentów zamieszczonych na ekranie aplikacji wybieramy te, na których chcemy grać, na przykład klawesy, tamburyn, trójkąt, giro lub zagrać na nich wszystkich. Drugim pomysłem na korzystanie z aplikacji jest zabawa z kodowaniem i dekodowaniem. Poszczególnym instrumentom możemy przyporządkować kierunek, w jakim ma się poruszać programowany obiekt, w tym przypadku najlepiej osoba. Jeśli jest to zabawa dwóch osób, jedna osoba programuje ruch drugiej. Dźwięk klawesów to sygnał oznaczający ruch do przodu. Brzmienie trójkąta oznacza obrót o sto osiemdziesiąt stopni. Dźwięk tamburyna oznacza zmianę kierunku ruchu w lewą stronę, to znaczy idź w lewo. Brzmienie giro oznacza zmianę kierunku ruchu w prawą stronę, to znaczy idź w prawo. Dźwięk marakasów oznacza maszerowanie w miejscu. Jeśli zainteresowałem Was tą aplikacją, przejdźcie na moją stronę w sklepie Google Play i pobierzcie ją za darmo. Jeśli dobrze się nią będziecie bawić i uczyć, polecajcie ją znajomym. Dziękuję.